Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i w kolejnym filmiku z otwierania kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że już subskrybujecie kanał, że zostawicie kciuka w górze, ponieważ dzisiaj będzie jeden z moich ulubionych już filmików, ponieważ tak jak w zeszłym roku otworzymy sobie ponownie kalendarz adwentowy z marki Pringles. Nauczyłam się wymawiać, ha, widzicie? <laughs> W tamtym roku kalendarz adwentowy Wam się mega spodobał, był zielony, tym razem jest niebieski, także jestem ciekawa, czy będą się czymś różnić, no i oczywiście jakie smakołyki, jakie chipsy będą się tam znajdować. Kalendarz jest ogromny, ledwie co mieści mi się tutaj w kadrze, także mam nadzieję, że lubicie chipsy, lubicie słone rzeczy, przekąski, także jeśli tak, zostawcie kciuka w górze, a ja nie przedłużam, zobaczmy, czy ten kalendarz warto kupić. O, i oczywiście zaznaczam, że kalendarz adwentowy kupiłam na Allegro za niecałe 198 zł, no powiedzmy, że 200 zł za taki kalendarz. Także lećmy, lećmy otwierać! Dobrze, kochani, witam Was z bliska, także zaczynajmy od jedyneczki. Ciekawe, o, jak bardzo ładnie jest wykonany ten kalendarz adwentowy i oczywiście, kochani, jest dwustronny. Także w pierwszym okieneczku mamy chipsiki o smaku oryginalnym, czyli takie zwykłe solone, jak najbardziej na plus. Dobra, kochani, lecimy z dwójką. Dwójka jest w tym miejscu. Och, ale ten kalendarz jest ogromny. Także tutaj mam nadzieję, że nie rozwalę go tak jak w tamtym. O, czuję, że to jest mój ulubiony smak. Czyli mamy tutaj cebulkę, dokładnie cebulkowe. Także jak najbardziej śmietankowo-cebulkowe. Trójeczkę widziałam już kątem oka, że była z tej strony, tak jak chyba się nie mylę, nie. Także mamy tutaj trójeczkę, słuchajcie. Trójeczka znowu jest tak daleko. Także mamy tu trójkę i w trójce są o smaku słodkiej papryki. Słodka papryka. Czwóreczka jest tutaj na górze. Także dajemy, otwieramy szybciutko. Uuu, masno! Mamy tutaj ostre, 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 ostre chrupki. Ja niestety nie przepadam, mój chłopak lubi. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony smak chipsów. Piąteczka jest tu, o, bardzo dobrze. Ups. Piąteczkę mamy tutaj. Aha, tutaj są drzwiczki. Nie zauważyłam. Także mamy tutaj kolejny smaczek w piąteczce. Jest to smaczek teksańskie barbecue. Mega są też te chrupki. Mam nadzieję, że wszystkie smaki próbowaliście.
Także możecie mi dać znać, który waszym zdaniem jest najlepszy. O nie, te są też przepyszne. Serowe masno. Masno. Serowe, bardzo super. Póki co jesteśmy przy szóstce, lecimy do siódemki i się chrupeczki nie powtórzyły. Ach, Kamila, nie chwal za wcześnie, ponieważ mamy tutaj kolejną puszkę smaku oryginalnego. No niestety, ale cóż zrobić? Siódemeczka, ósemeczka, where are you? Pewnie już z drugiej strony. Także obracamy ten ogromny kalendarz adwentowy i zobaczmy, co tutaj jest. Kolejna powtórka, tym razem właśnie tutaj ta śmietanka i cebulka. Także niestety rzeczy się powtarzają w kalendarzu. Chociaż jak wiecie, marka Pringles ma bardzo dużo przecież smaku, więc moim zdaniem właśnie nie powinno się powtarzać. Tego smaku chyba nie było. Nie. Mamy tutaj o takie angielskie, właśnie w Londynie często spotkamy takie chrupki o smaku właśnie soli i octu. Mi kiedyś nie smakowały, natomiast jak byłam właśnie w Londynie, to powiem wam, i mieszkałam u takiej hinduskiej rodziny, to mi zasmakowały, <laughs> także nie jest źle. Nie jest źle, mogą być. Dobra, dziesiątka jest pewnie znowu z drugiej strony, także ło, dziesiątka. Ja nie widzę, kochani, czy wy widzicie gdzieś dziesiątkę? Tak, tutaj jest dziesiątka, także udało się, udało się. I co tu mamy? Czy ten smak był? Tak, to jest chyba słodka papryka. Aż nie chce mi tutaj niestety wyjść. Zobaczmy, zobaczmy. O! Znowu Kamila zepsuła, trudno. Tak, słodka papryka w dziesiątce. O, już jesteśmy w ogóle przy dziesiątce, zapomniałam. A to moja ulubiona liczba i zawsze to w filmie mówię. Także jedenastka! Jedenastka z kolejne smaki oryginalne, w sensie oryginalne, w sensie zwykłe Pringlesy. To było w jedenastce. Dwunastka chyba była z drugiej strony, z tego co pamiętam. Także zobaczmy. Tak, dwunastka jest tutaj. I ciekawe, czy dwunastka... Nie, myślałam, że będzie to, co jest tutaj namalowane. W dwunastce mamy znowu tutaj ten smaczek. Czyli myślę, że będą po 3 opakowania z wszystkiego. Także w tamtym roku było podobnie, więc słuchajcie, no ocena spadnie, bo wiem, że w tamtym roku oceniłam ten kalendarz na no wysoko, na 9, a dzisiaj chyba będzie troszkę niżej, ponieważ smaki nie są jakieś specjalne. Znaczy niektóre są, natomiast wiem, że są jakieś przecież jakiegoś bekonu, o jakimś ogórku, no różne są. Z tego co się ogląda na stronie są takie edycje limitowane, a tutaj w kalendarzu adwentowym za 200 zł z przesyłką nie włożyli. Także jesteśmy już przy 15 teraz, czas na 15, tutaj 17. Dobra, to będziemy pamiętać. 15 jest z tej strony, tu. 15 jest, słuchajcie, tutaj.
Także naprawdę ja bym apelowała tutaj do firm, jeśli oglądają, żeby właśnie... O, tutaj mamy znowu te ostre, żeby właśnie do tych kalendarzy adwentowych się bardziej przyłożyli, ponieważ, no, żeby po prostu były one bardziej ciekawe. Ciekawe, żeby zrobiły takie wow i zaskoczenie, skoro cena już niska też nie jest. No ale wiadomo, jak to wygląda, też każdy chce sobie po kosztach czasem porobić. Nie każdy kalendarz adwentowy oczywiście taki jest, natomiast no takie drogie marki to mają na to pieniądze, więc dlatego się zastanawiam, dlaczego tak jest. Natomiast ja zawsze Wam mówię, że kalendarze adwentowe to moim zdaniem jest taka radość, że czasem nawet jak się coś powtórzy, to i tak jest super. A też tu są takie smaki, które tak naprawdę wpadną każdemu w gust, więc może też dlatego, że te smaki są takie bardziej ostrożne. I dobra, ja tutaj gadu gadu, a wiecie, że już jesteśmy przy 19. 19 jest tutaj, także szybko otwieramy, żeby zobaczyć, co my tutaj jeszcze będziemy mieć. Może w 24 będzie jakiś limitowany smak. Liczyłabym na to, ale niestety jak to ja mogę się przeliczyć. Dobra, teraz 21, 21, także zbliżamy się już powoli do świąt, drodzy moi. Drodzy moi, tutaj mamy znowu ten Teksas. Och, ale mi tutaj piramidka rośnie. 21! Nie, 20. Oj, nie wiem, czy nie otworzyłam teraz 21. Mogłam coś już przegapić. Mogłam się tu zagadać. Chyba tak, no. Pomyliłam się, kochani, pomyliłam się. <coughs> Dobra, tu jest 24 i jest takie dosyć duże, więc może tu nas coś zaskoczy. Dobra, czyli było już 20, 21 chyba, tak? 22 teraz. Na pewno dobrze wszystkie drzwiczki otworzyłam. Tak, 21, no to już pomyliłam kolejność, wybaczcie mi to. 22, 22 mamy what, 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 what. Znowu te. No czyli tak jak mówię, zawsze w takich kalendarzach praktycznie się rzeczy powtarzają jako 3. Więc nic tutaj takiego wow nie zrobiło na mnie. Nie tak jak w tamtym roku. W tamtym roku bardziej się tym jarałam, ale stwierdziłam, że w tym roku spróbuję po prostu otworzyć inny. O, chyba w tamtym roku też tak było, ale nie pamiętam teraz. Musiałam zobaczyć, że tutaj mamy, kochani, Dużą paczkę. W sumie fajnie, fajnie. I tutaj mamy dużą paczkę chipsów oryginalnych. Także to akurat jest na plus. Podsumowując, kochani, jedynie mnie zaskoczył ten. Tutaj już dali nam dużą paczkę, ale chyba w poprzednim roku było tak samo. Już niestety nie pamiętam, muszę zajrzeć i to sprawdzić. Natomiast górkę tutaj mam zacną, zaraz Wam pokażę. Smaki są po 3, także u mnie ocenka no te 7 na 10. Dajcie znać, co Wy sądzicie. I tak się cała ferajna prezentuje. Słuchajcie, nawet się pomyliłam, ponieważ te oryginalne mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczek. Tutaj też mamy tych 5, te mamy 3, te mamy 3, te mamy 3, te mamy 3, te mamy 2, no i w sumie tyle. Także tak się prezentuje świnkaczek. <laughs> Okej, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o kciuku w górze, o subskrypcji mojego kanału i również zapraszam Was na mój Instagram. A co do kalendarza adwentowego, jak dla mnie, no jest bardzo podobny co w zeszłym roku, w sumie się zmienił tylko jego wygląd, natomiast troszeczkę się zawiodłam. Właśnie dajcie znać w komentarzu, czy dla Was jest to hit czy kit. Dla mnie jest super ten kalendarz, naprawdę ja lubię bardzo chipsy, tak samo tą markę, ale kalendarz jest troszeczkę przepłacony, no nie czarujmy się. Po drugie, jest bardzo mało smaków. Tyle smaków przecież ta firma ma, to dlaczego nie dali ich do kalendarza adwentowego? No niestety marki się nie przykładają dokładnie do końca do tych kalendarzy, także dlatego stąd moja ocena 7 na 10. Dajcie znać, jak wy byście ocenili ten kalendarz. No i cóż, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa! Mua!